Siemanko, kolejny dzień, nowe wyzwania. Tutaj spaliśmy, widać naszego busa, Wie- dojechaliśmy wieczorem, więc tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co tutaj jest dokładnie. Ale miejsce naprawdę spoko, nikt się nie doczepił, że spaliśmy. To jest taka miły, mini świątynia, którą zaraz wam yy, pokażę. A tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj w jednym konkretnym celu. O, żeby wjechać, wejść tam. To, czego się dowiedziałem na ten moment, to wejście jest niestety masakrycznie drogie w porównaniu do lokalsów. Lokalsi płacą sto dwadzieścia, czyli to jest tam piętnaście złotych max. A zagraniczni zgadnijcie ile, napiszcie w komentarzach, ale już odpowiem, żeby nie przedłużać, czterysta dziewięćdziesiąt, czyli cena cztery razy wyższa, czyli to jest pięćdziesiąt pięć złotych za wejście tutaj na tę świątynię. Więc zastanawiam się, co zrobić. I na dodatek trzeba skorzystać z taksówki, która mam nadzieję jest w cenie. Jeśli jest w cenie, no to pewnie wjedziemy, bo już tutaj przyjechaliśmy tylko i wyłącznie w tym celu. Natomiast jeśli będzie trzeba dodatkowo dopłacić za nią, no to będziemy się chyba stąd zawijać. A świątynia wygląda tak. Miejsce spoko, jest naprawdę, temperatury są przyjemne do spania. Grudzień, styczeń to najlepszy okres do kamperowania w Tajlandii. Jest ze mną Sami, świątynka, kwiatki, biała postać, zapewne Buddy, trzy pomniejsze, no i z, tyle, z tyłu to, co nas interesuje. I na lewo mamy wspomnianą taksówkę. Będziemy siedzieć na, na pace, eee, więc zobaczymy, czy skorzystamy, czy z niej, ale chyba nie mamy wyboru. Zastosowanie krzesełka z Decathlonu w praktyce. Śniadanko, siadam, mam podparcie i mogę sobie siedzieć i jeść śniadanko, pyszny chlebek, e, warzywka już Kasia szykuje tutaj. Dzisiaj niezdrowe te sprawy, nie będę nawet mówił nazwy, żeby mama się nie wkurzyła. I tyle. Dobra informacja jest taka, że można wjechać z psem, więc będziemy, czekamy tutaj na taksówkę, e, czy taki, no takiego tak naprawdę Hiluxa, który nas na pace zawiezie. Czekamy, Kasia szuka kluczy, których zgubiłem, mam nadzieję, że odnajdzie. I Sami nie będzie musiał czekać w busie na nas. Sami, ekipa gotowa do odjazdu? Kasia gotowa? Wszyscy gotowi do odjazdu. Klucze znalezione, czekamy na taksi. Są flagi z całego świata, jest też flaga polska. I te flagi się powtarzają i z tego, co zauważyłem, tam są jeszcze dwie kolejne. No to jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Znak na stopy Buddy, to możemy pójść, jak będziemy wracać. A teraz musimy iść tą ścieżką.
Sami uważaj, żeby się nie poślizgnąć, dobra? I przy okazji właściciele, żeby się też nie pości... poślizgnęli. Idziemy, mamy niecały kilometr.
Ale fajny chłodek tutaj, co?
Oj, fajny, bo jesteśmy teraz ze strony południowo... nie, północnej. No nieważne, ale jest cień. A po drodze bambusy, były też bananowce. Jest taki las w formie dżungli bardziej. Przyjemny, fajnie. Rewelacja.
Nie zniszcz.
Tutaj taka informacja, żeby zobaczyć wszystkie swoje sprawy, biznesy. No to zaczęły się schody. Stairway to heaven, dosłownie i w przenośni. Sami chce dostać dzwonem.
Nie straszy.
Jest i most, chodź sami. Schody dosyć miały duży skok, eee, odległość, ale sami daje radę. My zresztą też. Sami nieźle ciągnie. Za mocno ciągnie. Ale jest coraz ładniej. I skałki wreszcie. Dochodzimy do pagody pięćdziesiąt metrów. Sami nabuzowany, ciągnie jak głupi. I ja przez to zmęczony.
Taka sobie, ale jest super ładnie.
Doszliśmy.
Rzeczka. Jeszcze zejdziemy do tego budynku. No tam.
Tam w dole parking, tam gdzieś został bus. Chwila odpoczynku. Mamy duży dzwon.
A my sami trochę leżymy, bo czasami leży, ja nie leżę. Trochę były mrówki w poprzednich, e, w poprzednim miejscu i trochę go mrówki zaatakowały. Więc powalczymy sami, powalczymy z mrówkami, zaraz powalczymy. A Kasia idzie tam szukać punktów widokowych i jak coś to dołączymy. Tam przed chwilą byliśmy z Kasią i z Sammy'm. No, te schody są dosyć śliskie e, i czasami mają e, takie szpary na jednym, na jednym schodku, więc nie jest to jakoś super wygodne dla psa, więc idę teraz sprawdzić drugi punkt widokowy.
רגע, אורי, בואי נעשה ביחד. תתחילי את משם.
Drugi punkt widokowy i zobaczyć, jak tam jest sytuacja. Więc idziemy. Matko, ile dźwięku. Tu jeszcze uderzę w dzwon dla kontentu. Można z dwóch stron. I idziemy. Na razie jest spoko. Uwaga na głowę. Dobrze. Dobra, zaczynają się schody, ale dosyć e, chyba sami da radę. Ok, więc żeby nie zanudzać, tam jest jeszcze podejście i tam zaraz meldujemy się.
ไม่ได้ตกใจแต่ดุ้งเหยิงเลยอะ ไหนขอลองรูปหน่อยนะ ดังวะ รูปหลังนี่เลิกเลย ไปไม่ได้ ไปแล้วไปแล้ว ไปไม่ได้แล้วมา ห้ามปีนป่ายเขาบอก
תראה אם טוב לך.
No, like this.
Się weszło, to trzeba teraz zejść. Ja to bardziej podejść, to obawiam się w kontekście Samiego, bo te schody mają jednak szpary. Natomiast zejść to bardziej ja się obawiam, bo Sami ciągnie jak jakiś nabuzowany. Chyba najbardziej lubię bambusy zielone. Fajny kolor i tutaj jeszcze ludzie zostawiają jakieś tajemnicze znaki.
Imię i nazwisko. Tajemnicze znak.
Może wyznają sobie miłość. Czujemy się oszukani. Kawałek jakiejś tutaj drabiny. Coś do napełniania wody, które jest też pęknięte z tego co widzę. Tam jakieś resztki wody, jakieś takie bagno jest w środku. E, więc niepotrzebnie tutaj szliśmy.
Nie narzekaj, ja się nie czuję oszukana. Jest fajny klimat, no.
Nie czujesz?
Wchodzisz i masz jakąś drabinę leżącą nad malutką przepaścią, która sama wygląda, jakby miała się zaraz przewalić i powinnaś na tej drabinie się położyć i zaczerpnąć świętej wody, której kobietom nie można i nie można dawać srebrnego czegoś, nie wiem, ale to ma tak ym, lokalny klimat. Ja uwielbiam takie klimatyczne miejsca.
Okej. Czyli nie zostaliśmy oszukani, Kasia wyjaśniła. Sami i bliskie spotkanie z małpą, nieżywą.
To na każdym punkcie jest e, informacja o tym, że możesz zadzwonić na emergency call e, i tam na górze też była deska do ściągania ludzi. Więc jak ktoś tutaj <laughs> zasłabnie, także to pewnie musiały być takie incydenty, że ludzie sobie nie poradzili z tą trasą i no wszędzie są schody, więc nie jest to <laughs> jakieś trudne, ale najwyraźniej ludzie tutaj mdleli, bo wprowadzili takie coś.
A tu wszędzie drabina, ten, wszędzie schody. Level morskie oko, może troszeczkę wyższe.
Nie, dobra, idźcie.
No, te schody tutaj, te schody tutaj robią wrażenie. Aczkolwiek wolę łażenie po skałach, bo jest bardziej autentyczne. Chodź. Prawo, chodź. Idziemy dalej. Znowu pod górę.
Darek, tam była apteczka do tłucenia, że...
My już znowu na prostym i mamy chyba tutaj drzewo tekowe, o którym mówiłem w jednym z pierwszych odcinków. Ogromne liście, e, które te największe myślę, że mogłyby, no ten na przykład tutaj to mógłby przykryć e, Samiego. Nie? Mógłby przykryć.
I co jest ciekawe z tymi liśćmi, to one jak uschną, to są takie bardzo, wydają bardzo mm, głośny dźwięk, jak spadają.
Jak spadają, tak, to też o tym mówiłem. Myśleliśmy, że ktoś jest, ale nawet jak tutaj weźmiemy nawet jakiś randomowy, mniejszy, To jest pięć razy głośniejsze od tego. Jak jeszcze spada na jakąś rzecz typu dachówka albo blachodachówka, to jest po prostu masakra. Więc właśnie wstępnie ustaliliśmy, ustaliliśmy, zgodziliśmy się, że ta atrakcja czterysta dziewięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt pięć złotych, to jest zdecydowanie za dużo. E, w szczególności, że lokalsi płacą cztery razy mniej, no ale to w Azji jest standard. Ci, co nie wiedzą, na przykład w Afryce jest dużo większa e, dysproporcja, dziesięć, dwadzieścia, nawet siedemdziesiąt razy słyszałem w jakiejś, przy okazji jakiejś atrakcji wejścia do Parku Narodowego. E, jakby to kosztowało mnie jakąś stówę, czyli kilkanaście złotych, to ok. No ale tak czy siak same widoki tutaj, e, no jest, jest to wysoko, jest jakieś przewyższenie, ale żeby tak dużo to kosztowało, no Kasia była parę lat temu na meteorach, w meteorach i to robiło dużo większe wrażenie. No ale fajnie, że z psem przeszliśmy, fajny spacer, ale zdecydowanie za drogo. Weszliśmy jeszcze do świątyni, czy świątyni, jaskini, w której jest świątynia, wy, wykutej w skale. Sami wącha równo. Nie wiem, czy to naturalne, ale chyba nie. Formacje. No ale jak już zapłaciliśmy, to Kasia mnie tutaj zachęciła, żeby wejść, bo ja już miałem, strzelałem fochy. Mamy jeszcze możliwość pójścia sto pięćdziesiąt metrów, żeby zobaczyć odcisk stopy Buddy. Czy to fake? Pewnie tak. Przyjechał chyba transport po nas, ale najpierw zostaną wypakowani mnisi. Młodziaki.
Check, because it's not so hot now in this area. Yeah. And we check that the sun is not.
Sami wszystko zeżarł. Dobry piesek, czyli się zmęczył trochę. Na razie nie daje już więcej. Dobry piesek. A my jesteśmy w pełni słońcu, w pełni nasłonecznieniu. Już trochę tył powoli zaczyna wchodzić w cień. Byliśmy przysłonięci tutaj, niektóre nawet przednią szybę dwukrotnie. I co ciekawe, w busie mie- mieliśmy teraz pokazane dwadzieścia osiem stopni na górze, na dole dwadzieścia sześć. To słońce nie jest super mocne, ale tak czy siak byliśmy w, y, cały czas nasłonecznieni i szyby, wydaje mi się, że to jest największy problem w busie, więc trzeba je jak najbardziej izolować, zarówno w zimę, jak i w lato. Zatem myślę, że sukces tutaj dosyć duży. Zobaczymy, jak przy większych temperaturach będzie się to sprawdzać.
No to naszej tradycji musiało się stać zawsze tutaj to samo, co u nas. Nasza tradycja jest taka, że zwiedzamy ostatnio za mało, ale znaleźliśmy niedaleko pewnej turystycznej atrakcji miejsce, gdzie możemy pójść spać. Jest rzeczka i to miejsce, do którego mieliśmy podjechać, niestety było tylko do godziny szesnastej trzydzieści, a my podjechaliśmy o godzinie szesnastej. Czyli musielibyśmy ją bardzo szybko zwiedzić, a na dodatek okazało się, że em, nie można wjechać na najwyższy punkt autem, tylko trzeba z jakiegoś busika skorzystać, więc no jest duża szansa, że nie zwiedzilibyśmy tego tutaj e, w całej, e, w całej tutaj wszystkich punktów. Więc podjęliśmy decyzję, że tutaj cofniemy się do pierwszej wsi. Eee, zastanawialiśmy się, co robić, czy może ominąć tą, ten jeden punkt, bo to kolejna świątynia, żeby nas nie zanudzić, żeby was nie zanudzić. Ale w końcu powiedzieliśmy, że tam jest parę fajnych akcentów. Parę fajnych akcentów w tej świątyni, ale fajnie widać mnie ze słońcem. Eee, fajnych akcentów, to więc jutro z, z rana zobaczycie. Eee, to pierwsza sprawa. I druga sprawa, po tej pojedziemy w kierunku pewnego takiego parku historycznego, do którego mamy gdzieś dwie i pół godziny jazdy, więc jest szansa, że jutro jedno i drugie zobaczymy. Ale to wszystko zależy od tego, jak jutro wstaniemy, bo ostatnio, tak jak wspomniałem, tradycja jest u nas taka, że zwiedzamy jeden punkt dziennie i żyjemy slow life, wolne życie. Zobaczcie tutaj ładne palemki. Nawet można byłoby zdjęcie busa zrobić na tle tej palemki. Jak wygląda pocięta palma? Nigdy chyba nie widziałem. I obok tego kokosy. Kokosy, tutaj sami dziarsko działa, kokosy to na pewno. Ale puste. W środku nie ma nic, więc jeszcze chyba nie, nie mają, nie miały towaru. O, możemy sobie wziąć i ozdobić busa na niedzielę palmową. Szum małego wodospadu. Pewnie podejdziemy do niego. Będziemy się cofać, chociaż zastanawiamy się, czy ta miejscówka tutaj też nie byłaby spoko. Aczkolwiek no jest to jakiś płotek czy coś. Eee, ktoś tam idzie. Nie wiemy. No, ja bym osobiście został, chociaż ten A, chciałem powiedzieć morza szum, rzeki szum byłby mega fajny, ale mam nadzieję, że będziemy cokolwiek słyszeć e, także z tamtego miejsca, jeśli zostaniemy. A tu niezdobyty cel, który zbyt wcześnie dla nas się e, zamknął, więc tam jutro będziemy atakować dziarsko z rana. Tam bardziej wygląda to na dżunglę.
Nagraj ptaki.
I jeszcze ptaki, które tam po mojej lewej stronie latają. Mam, mam nadzieję, że cokolwiek usłyszycie, bo głośno, głośno działają.
Ładnie tu.
Więc na dzisiaj to byłoby zapewne tyle. Kasia, dogoniłem Kasię yy, z Sammy'm praktycznie, bo zapomniałem wziąć aparatu. Jeszcze nie mam tego zwyczaju, że ten aparat muszę wszędzie yy, zabierać. Yy, więc mam nadzieję, że dzisiaj położymy się wcześniej spać. E, I jutro w miarę wcześniej ogarniemy temat i zobaczymy nie jedną rzecz, tylko dwie rzeczy. Kasia, powiedziałem, że będziemy jutro, zgodnie z naszą tradycją, nie jeden punkt, właśnie nie zgodnie z naszą tradycją, zwiedzimy dwa punkty. Czy postaramy się to zrobić?
Było dobrze. Tak.
Postaramy się?
Tak, no.
Kasia mówi, że postaramy się. Chciałem się pożegnać z widzami, więc Kasia, czy do, dołączysz do nas yy, tylko na sekundę?
To Pies jest ważniejszy.
Pies jest ważniejszy. Pozdrawiamy serdecznie. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego yy, odcinka. Yy, pamiętajcie o łapkach, subach, dzwoneczkach. Widzimy się już jutro. A i tutaj jeszcze może na koniec, Kasia, jest bardzo ładny widok, jak słońce nas ten tutaj, o, już teraz mniej, ale bardzo ładnie mnie oświetlało teraz nas.
Pięknie.
Pozdrawiamy serdecznie. Pa!
Pa!